Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo w podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak, wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Adibu. Misja Ziemia.
Teleportacja!
Teleportacja! Dlaczego niektóre morskie stworzenia świecą? O, ale błyszczy! Co to? O, Robitoku, Adilio, przyjdźcie tu!
Bez wątpienia, to meduza.
Biedaczka, musieliśmy ją niechcący przywieźć z ostatniej wyprawy.
Patrzcie, świeci się. Dlaczego?
<laughs> Meduzy mają specjalne komórki rozsiane po całym ciele. Te komórki wytwarzają światło. To się nazywa luminescencja.
To znaczy, że żyje.
Tak, ale żeby oddychać, musi być w wodzie. Nie martw się, Bert. Wpuścimy ją z powrotem do morza. Lećmy!
Świetnie, nocna wyprawa! Meduzy wytwarzające światło są super.
To nie tylko meduzy. Wiele zwierząt świeci w nocy lub w głębokiej wodzie.
Po to, by widzieć w ciemnościach?
Ale nie tylko. Jest ocean. Wkrótce znajdziecie odpowiedzi na wszystkie pytania. Gotowi? Zanurkujmy i poszukajmy morskich stworzeń.
Hurra! Spójrzcie na te ryby. Wyglądają, jakby spały.
<laughs>
O, chyba je obudziłem.
O nie, trochę się przestraszyły świateł naszego statku.
Myślisz, że nasza meduza będzie tu bezpieczna?
Cóż, nie mamy wyboru. Musimy szybko wrzucić ją do wody.
Możesz mi ją dać, Bert? Zaopiekuję się nią.
Szybciej, ruszamy!
Super! Teraz już czuję się lepiej.
Znajdzie przyjaciół.
Chciałbym pływać tak jak ryba.
To proste, patrz! <laughs> Musisz robić tak. Uuu.
Nie oddalajcie się. Nigdy nie wiadomo, w oceanie czyha wiele niebezpieczeństw.
O, zobacz, jak świeci! Dziękuję nam!
Nie, sygnalizuje zagrożenie. Meduza świeci, żeby odstraszyć drapieżniki.
Drapieżniki?
Wracajcie szybko!
Co to jest drapieżnik?
To zwierzę, które poluje na inne zwierzęta i je zjada.
A? O, Adilio, przestań!
Uważajcie! Za wami!
Bara...
Tutaj, szybciej!
Zbliżają się!
Ojej, ej, ej, ej!
A, te barakudy nie przestraszyły mnie.
To jeszcze nie koniec. Patrzcie, meduza wytwarza jeszcze więcej światła.
Żółw! Żółwie są miłe.
Tak, ale żółwie morskie jedzą meduzy.
Ten żółw płynie prosto w stronę...
Naszej meduzy! Nie martw się, będzie dobrze.
Nie pozwolę, by ktoś skrzywdził naszą meduzę. Trzymajcie się! Ruszamy!
Skoro światło meduzy nie odstraszyło żółwia, zrobimy coś innego. Ale najpierw musimy się zmniejszyć.
Makrominiaturyzacja!
Stań tu, Adibu, i zaczekaj. Odciągniemy uwagę żółwia, żeby nie zaatakował naszej meduzy.
Żółw płynie w stronę światła?
Tak!
Ale Robitoku, jeśli on pomyli statek z meduzą, będzie próbował nas zjeść.
O! Wynośmy się stąd!
O!
A!
Goni nas! O!
A! Znowu ty?
Ojej, jej!
Udało się!
Możemy włączyć światło, ale tym razem po to, by się ukryć. Tak!
Przecież żółw nas zobaczy.
Niekoniecznie. Podpłyniemy pod powierzchnię. Tam wtopimy się w promienie słońca i przy odrobinie szczęścia nie zauważy nas.
Nie widzi nas!
Kamuflaż to był dobry pomysł.
Tak, Adibu. Niektóre ryby wykorzystują tę technikę.
Myślę, że tym razem naprawdę nam dziękuję.
Wspaniale! Żegnaj, mała meduzo. My też wracajmy do domu.
Jeszcze nie, Bert.
Dobra, otwórz oczy.
Niespodzianka! Jak ci się podoba nasza dekoracja?
Co sądzisz o naszej nocnej podwodnej przygodzie?
Wspaniała! A morskie zwierzęta, które świecą, by odstraszyć drapieżniki, są super!
Tak, są też pewne gatunki ryb, które świecą.
Dla kamuflażu. Pa, pa!
Pa, pa!
Wersja polska, Studio Publishing.